Jeśli nie chcesz pominąć żadnych przeglądów snapshotów, koniecznie zostaw suba, dobijamy czterysta tysięcy. Łapki w górę też są mile widziane. Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać na temat nowego systemu spawnowania się mobów, ponieważ zauważyłem w komentarzach, że nie wszyscy rozumieją, na czym to będzie polegało. Niektórzy z was myślą, że spawn mobów będzie większy, niektórzy myślą, że będzie dużo mniejszy, a prawda jak zwykle jest po środku. Postaram wam się dzisiaj wszystko wyjaśnić klarownie, tak aby każdy zrozumiał, o co tutaj chodzi i jak na obecną chwilę wygląda propozycja Mojangu na spawn mobów, ponieważ mi osobiście się to podoba, ale nie wiem, czy wam. Oczywiście po obejrzeniu zostawcie najlepiej łapkę w górę, aby algorytm niósł ten filmik po całym YouTubie i wszyscy się dowiedzieli, jak wygląda na obecną chwilę propozycja Mojangu na spawn mobów. Przy okazji w komentarzach napiszcie, co sądzicie o tym wszystkim, czy jesteście za czy przeciw, a może częściowo za, częściowo przeciw. Komentarze czytam, więc chętnie zobaczę, jak wyglądają wasze opinie. Dla osób nie do końca znających temat postaram się wszystko wyjaśnić. Mianowicie w ostatnim eksperymentalnym snapshocie Mojang zaproponowało nam, aby moby pojawiały się dopiero przy zerowym poziomie światła, a nie tak jak do tej pory przy poziomie siódmym. Głównym argumentem wprowadzenia tej zmiany, który jest naprawdę świetny, jest fakt, aby gracze nie musieli używać klawisza F trzy i szukać tam, jaki poziom światła jest na danym obszarze, czy moby się będą spawnowały, czy też nie, tylko my mamy to widzieć w grze. Czyli jeżeli widzimy jakkolwiek oświetlony blok, będziemy mieli pewność, że żaden mob w tym miejscu się nie zespawnuje. Dzięki temu koniec końców nie będziemy musieli używać gigantycznych ilości pochodni czy innych świecących bloków do na przykład oświetlenia naszej bazy, żeby moby się nie spawnowały, tylko wystarczy dużo rzadziej te bloki czy pochodnie ustawiać. Ważne, żeby każdy blok był jakkolwiek oświetlony i wtedy mamy pewność, że żaden mob się nie zespawnuje. Ja osobiście uważam, że taki system powinien być od początku w Minecraft, ponieważ normalne jest to, że mob spawnuje się w ciemności, ale dlaczego miał się spawnować w ogóle przy jakimkolwiek poziomie światła? Skoro moby lubią ciemność, to niech pojawiają się w kompletnej ciemności. Nie da się ukryć, że Minecraft stał się dużo prostszą grą w ostatnich latach, a ta zmiana z pewnością Minecrafta nie utrudnia, wręcz przeciwnie. Dzięki temu Minecraft będzie zdecydowanie prostszą grą, ale spójrzmy chociażby na aspekty wizualne. Jak mówiłem, na terenach, które chcemy, aby były pozbawione spawnowania się mobów, nie będziemy musieli ustawiać tak dużej ilości światła, żeby czuć się bezpiecznie. Spójrzcie proszę na ten schemat, który dla was przygotowałem. Po lewej stronie mamy stary system spawnowania się mobów. Na samym środku jest pochodnia, a dookoła jest zielony obszar. Na tym obszarze od pochodni nie spawnowały się moby. Czerwone bloki symbolizują obszar, w którym już moby mogły się spawnować, natomiast pomarańczowa obramówka to już jest poziom światła zero. Po prawej stronie natomiast mamy właśnie nowy system spawnowania. Od pochodni cały zielony obszar, tam gdzie po lewej był czerwony, jest terenem bezpiecznym. Dopiero tam, gdzie jest pomarańczowa obwódka, będzie pojawiał się spawn wrogich mobów.
I myślę, że ten schemacik, który teraz tutaj widzicie, też fajnie to wszystko obrazuje. Po lewej stronie widzicie w najbardziej sensowny i oszczędny sposób rozłożone bloki, tak aby się moby nie spawnowały przy aktualnym systemie spawnowania, a po prawej stronie nowy system zaproponowany przez Mojang. No trzeba przyznać, że różnica jest gigantyczna. Oczywiście system został wprowadzony przez nowe jaskinie, jako że teraz połacie otwartego terenu pod ziemią będą naprawdę czasem gigantyczne, a oświetlenie w tych jaskiniach, no nie oszukujmy się, raczej nie należy do najbardziej obfitych, no to ograniczenie tego do zera będzie świetnym pomysłem, ponieważ tam, gdzie chociażby będą pojawiały się świecące porosty, których przypominam poziom światła wynosi siedem, czyli dosłownie granicę poprzedniego systemu spawnowania się mobów, tak właśnie w obszarach blisko tych porostów będziemy mogli czuć się bezpiecznie, gdyż w tym miejscu nie pojawią się żadne moby. Jeżeli będą na przykład gdzieś tutaj źródła lawy, które świecą dużo mocniej niż porosty, no to obszar bezpieczny będzie jeszcze zdecydowanie większy. Jednak jeśli mam być szczery, wydaje mi się, że głównym argumentem, dlaczego zostało to wdrożone do Minecrafta, jest to, co napisał jeden z deweloperów, czyli chęć dostosowania wszystkiego tak, aby gracz gołym okiem widział, gdzie mob się pojawia, a gdzie nie. Jednak jak zwykle to bywa, wszędzie musi być równowaga i w tym przypadku również jest. Nie tylko nowy system spawnowania mobów nam wszystko ułatwia, ale i w pewnym sensie coś może nam utrudnić. Chodzi tutaj przede wszystkim o farmy mobów. Kojarzycie z pewnością ten design, gdzie są platformy i nad platformą jest duży dach rozciągający się tak, aby był odpowiedni cień, by moby na platformach mogły się spawnować. Dokładnie taki mob grinder znajduje się u mnie na Snapcrafcie. Oczywiście, dosłownie ta sama wersja Mob Grindera na jeden kropka osiemnaście z pewnością działać nie będzie, a to oczywiście ze względu na światło. Oczywiście wszystkie platformy mają jakiś tam poziom światła poniżej siedmiu, jednak na nowym systemie oczywiście, przypominam, moby spawnować tam by się już nie mogły. Dlatego dach by trzeba było jeszcze o około siedem kratek w każdą stronę poszerzyć. Prawdopodobnie przy takim Mob Grinderze to jest jakieś dwadzieścia trzydzieści minut roboty, więc zaryzykuję stwierdzenie, że nie jest to aż taka straszna rzecz, a dzięki temu nowemu systemowi będą nasze budowle wyglądały zdecydowanie lepiej. Chciałbym jeszcze zacytować komentarz jednego z moich widzów, który notabene jednocześnie jest wspierającym na tym kanale, który bardzo fajnie wyjaśnił nowy system spawnowania mobów. Patrząc na komentarze, dochodzę do wniosku, że większość osób w ogóle nie wie, o czym mówi. Zacznijmy od tego, że mobów nie będzie pojawiać się mniej w jaskiniach i w nocy. W jaskiniach moby nie będą pojawiały się obok lawy, w bujnych jaskiniach lub obok porostów, lecz to zostanie wyrównane poprzez większą skalę jaskiń. W przypadku dużej jaskini pojawią się po prostu kilkanaście kratek od lawy. W nocy za to spawn rate mobów w żaden sposób się nie zmieni. Potwory zaczną się pojawiać o tym samym czasie i z tym samym natężeniem. Ta zmiana wprowadza jedynie to, że zamiast użyć sześćset pochodni, żeby oświetlić naszą bazę czy zwiedzoną jaskinię, użyjemy powiedzmy dwieście.
Potwory nadal będą się pojawiać obok bazy, tylko nie osiem bloków od ostatniej pochodni, a szesnaście. Zmiana ta pozwoli także na bardziej klimatyczne oświetlenie budowli. Na przykład mroczny kościół nie będzie musiał być jaskrawo oświetlony, żeby nie pojawiała się w nim armia creeperów. Wystarczy kilka pojedynczych świeczek, które nadadzą klimatu. Jedyna wada tej zmiany to utrudnienie budowy mobgrinderów, ale rozwiązanie jest proste. Wystarczy wybudować trochę większy dach. Widz tutaj, myślę, naprawdę fajnie wypunktował wszystkie wady i zalety nowego systemu spawnowania się mobów. Generalnie jeżeli chodzi o wady, to ja dostrzegam dwie. Oczywiście większe dachy nad mobgrinderami, no i w pewnym sensie ułatwienie, jeżeli chodzi o oświetlenie naszej bazy. Ale spójrzmy na plusy. Nasze bazy nie będą musiały być tak mocno oświetlone pochodniami czy innymi blokami świecącymi, byśmy mogli w nich być bezpieczni. Też bardzo się cieszę, że w komentarzu została poruszona kwestia spawnowania się mobów w nocy, ponieważ to też przez wielu graczy z pewnością nie było do końca rozumianych. Nie martwcie się, w identyczny sposób będą spawnowały się moby na powierzchni, no chyba że gdzieś na przykład będzie płynęła lawa. Wtedy od tej lawy nie pojawi się mob w odległości ośmiu kratek, tylko szesnastu, ale jestem przekonany, że nikt tego nie zauważy. Jeszcze korzystając z okazji chciałbym wspomnieć o kilku rzeczach, o których dowiedzieliśmy się z Twittera na temat eksperymentalnych przyszłych snapshotów dla Minecrafta jeden kropka osiemnaście. Po pierwsze, zostały lekko zmienione generowane się biomy. Kojarzycie te tak zwane mikroklimaty, czyli drobne ilości chociażby bloków terakoty z Messy? Zostało to usunięte i na szczęście teraz, jak widzicie, ten sam teren prezentuje się dużo lepiej. Już nie jest to takie popsute, jak było do tej pory. Mikroklimaty nie będą wyeliminowane w stu procentach, ale z pewnością będą pojawiały się dużo, dużo rzadziej niż w eksperymentalnym snapshocie. W tym samym snapshocie był również spory problem z niegenerowaniem się niektórych biomów. Nie widzieliśmy tam bagien, lodowych kolców czy niektórych wariantów messy. Zostało to oczywiście naprawione, a dodatkowo w tym samym tweetie możemy przeczytać, że ruszyły prace nad zmienieniem poziomu chmur. Może nawet doczekamy się chmur o poziomie dynamicznym. Przykładowo na zwykłych terenach byłyby one na zwykłej wysokości, a w wysokich górach zdecydowanie wyższe. I to na dziś na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że osoby, które nie do końca rozumiały ten system, jak to działa, teraz zdecydowanie bardziej wiedzą, czym to wszystko jest. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy dalej jesteście za bądź przeciw nowemu systemowi, a może zmieniliście zdanie. Mega jestem ciekaw, jeżeli macie jeszcze jakieś pytanka, oczywiście piszcie je w komentarzach, a ja zbiorczo odpowiedzi zawrę w przypiętym komentarzu, ponieważ jeżeli okaże się, że są jeszcze jakieś niedomówienia, no to postaram się oczywiście je wszystkie rozwiać. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka, trzymajcie się, moi drodzy, i do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce. Cześć!